Serdecznie Trykot i Balladyna.
Tak jest. Proszę bardzo, Mario, żeby zaczął grać, tak. I zobaczycie Państwo w pierwszej scenie Gosia zaśpiewa piosenkę, która była inspiracją dla Juliusza Słowackiego przed napisaniem Balladyny. To jest taka polsko-litewska ballada o dwóch siostrach, o malinach, o jednym ukochanym i o tym właściwie, o czym mówi Balladyna. Także to jest utwór romantyczny, jak to wtedy było, pisany na podstawie.
Przez litewski łan jedzie, jedzie pan. Przed nim, za nim jego sługi, w złocie, srebrze jego sługi. Jedzie w gościnę, jedzie w gościnę. Tobie anioł stróż włożył w rękę nóż. Siostra twoja rwie maliny, a tu, a to nóż twój siny poczerwieniał krwią, poczerwieniał krwią.
Całą wieś.